Ale czy to jakaś różnica, czy nie? <clears throat> Cholera.
Ciszej.
Ale to tak działa, kurde. To tak może, nie wiem, może ten radio tak przerabia ten mikrofon, nie mam pojęcia.
No dobra. Ty, Hołek, a gdzie ty jesteś teraz?
Ty, zbliżam się do mniej więcej okolic Romka. Jeszcze około kilometra i będę przelatywał obok Romka.
Jasne, a powiedz, jak ten mikrofon tam wychodzi. Bo to nie jest mój mikrofon, ale chyba ładnie wychodzi tam gdzieś, co?
Dobrze idzie, dobrze. Sedelta ręczna czuję.
Nie!
Sedelta ręczna, nie kłam.
Nie!
Tak, tak, dwójka albo trójka. Ewentualnie siódemka.
Nie!
Nie kłam, panie, bo ja słyszę dobrze.
No, nie kłamię. Brońcie, Panie Boże. A zaraz podkręcę jeszcze. Raz, dwa, trzy. Teraz na radiu lecę. Podkręcam. Raz, dwa, trzy, 15. O, teraz jest max. O, a mogę jeszcze z tonu zejść. O, co tam wyszło?
No poszły w niskie. Nieładnie. Sedelta ręczna, panie, Sedelta.
Nie! Ale jak tam modulacyjnie to wychodzi?
Straszliwie. A statik?
<laughs> A statik?
Stacjonarny, panie. Stacjonarny astatik. Już teraz słychać te harczenie takie, jak dałeś tej modulacji, to jest astatikowe. <laughs> To już słychać teraz. Sedelty są łagodniejsze troszkę. A powiedz mi jeszcze, panie kolego, skąd ty to wziął?
To nie moje, nie moje. Ja tylko na chwilę na testa przejąłem w międzyczasie. Nie, to nie jest bazowy. Astatik.